Zapraszam do zapoznania się z nową inwestycją deweloperską Osiedle Łączna w Mikołowie. W ofercie gotowe, oddane do użytkowania apartamenty 3- i 4-pokojowe, każdy z własnym ogrodem, a także przestronne domy w zabudowie bliźniaczej. Osiedle położone jest w kameralnej, cichej okolicy, z bardzo dobrym dojazdem do Katowic, Rudy Śląskiej czy Zabrza. Apartamenty mają powierzchnię użytkową od 69 do ponad 100 metrów kwadratowych. Domy, bliźniaki, to niemal 130 metrów kwadratowych, wliczając garaż. Przemyślany i funkcjonalny układ pomieszczeń zapewnia komfort codziennego życia. Lokale wykończone są w podwyższonym standardzie deweloperskim. W cenie otrzymujesz klimatyzację, ogrzewanie podłogowe, gazowy kocioł dwufunkcyjny, elektryczne rolety zewnętrzne oraz dwa miejsca parkingowe. Planowane zakończenie inwestycji to druga połowa roku 2025. Osiedle Łączna, nowoczesne miejsce do życia, gotowe na Twoje potrzeby.